To jest absolutnie, myślę, że powinny być gdzieś takie billboardy w kraju, bo wiele osób o tym zapomina, które nie jedzą mięsa, że absolutnie niezbędną witaminą jest witamina B dwanaście. Witamina B dwanaście, która jest w produktach odzwierzęcych i którą my w pewnym stopniu syntetyzujemy sobie w jelicie, ale proszę pamiętajmy, że to jest już dystalna część jelita, ta resorpcja z tej części jelita nie zawsze jest efektywna i mówi się dzisiaj, że no nie oszukujmy się, my tej witaminy B dwanaście nie jesteśmy w stanie sobie wytworzyć w takiej ilości, która byłaby, byłaby niezbędna. I często właśnie jest tak, że osoby na dietach bezmięsnych czują się słabo, czują w pewnym stopniu taką mgłę mózgową, czyli po prostu zaburzenia koncentracji, zaburzenia emocjonalne, no takie rozchwianie po prostu emocjonalne, czy właśnie braki energii i nie zawsze spowodowane jest to anemią, czyli niedoborem żelaza czy ferrytyny, bo tak mogłoby być jakby myśląc, ok, dieta bezmięsna, nie mam tego żelaza hemowego, może tutaj być kwestia anemii takiej typowej, natomiast często okazuje się, że to jest tak zwana anemia megaloblastyczna z niedoboru B dwanaście. I włączenie suplementacji witaminy B dwanaście bardzo mocno jakby odsuwa ten efekt i rzeczywiście tutaj po prostu chciałabym zachęcić, żeby tą B dwanaście suplementować. Natomiast co jest ważne, no zgodnie z moją wiedzą w tej chwili mówi się o tym, że cyjanokobalamina jako forma jest ok i jakby ja nie uważam, że nie jest. Natomiast metylowana forma witaminy B dwanaście, czyli tak zwana metylokobalamina, prawdopodobnie daje nam więcej benefitów, jeśli chodzi o suplementację, bo już zawiera w sobie grupy metylowe. I te metyle, jakby nie chodząc, nie wchodząc tutaj w szczegóły dotyczące metylacji czy mutacji M T H F R, która coraz częściej pojawia się w, nawet w naszej polskiej populacji, dostarczanie grup metylowych jest niezwykle ważne, chociażby dla syntezy neuroprzekaźników, chociażby dlatego, dla takiej krótkiej kaskady przemian serotonina, żeby przekształciła się w melatoninę, jest nam potrzebny takie, taki związek jak S-adenozylometionina, czyli donor grup metylowych. I gdy my nie mamy tych grup metylowych, no to tak naprawdę i neuroprzekaźnictwo, i usuwanie toksyn z organizmu, i procesy regeneracyjne nie mają miejsca, więc dużo lepszą formą tej witaminy B dwanaście jest forma metylowana. Jest tak jakby taka forma ready to go. Ona nie musi już przechodzić tylu przemian metabolicznych i przemian takich biochemicznych w organizmie, żeby po prostu zostać wykorzystana. Podobnie jest też w przypadku kwasu foliowego. Kwas foliowy w formie metylowanej, tutaj wspomnę o tym, bo jestem przy tej B dwanaście, ale e, inaczej można spotkać go na opakowaniu jako pięć metylotetrahydrafolian albo inaczej quatrefolik. To jest taka zastrzeżona nazwa, ale to jest po prostu kwas foliowy, który jest w tej formie metylowanej i dzisiaj wiemy, że prawdopodobnie ma więcej benefitów. Więc dobra, ta B dwanaście na diecie bezmięsnej na pewno.
Też jakby są zdania podzielone i jakby ja też cały czas staram się edukować i wszystko, co evidence-based, jest mi mocno bliskie, ale tak jakby na logikę myśląc w tą stronę, że osoby na diecie wegańskiej, czyli już kompletnie pozbawionej produktów odzwierzęcych, między innymi jaj, które jak wiemy są bardzo bogatym źródłem choliny, a ta cholina jest niezbędna i do prawidłowej gospodarki hormonalnej, szczególnie kobiet, ale też cholina to jest związek, który wytwarza nam acetylocholinę. Acetylocholinę, czyli neuroprzekaźnik pamięci, zdolności poznawczych, koncentracji, ale też acetylocholina to jest neuroprzekaźnik, który związany jest po prostu z funkcjonowaniem mięśni, z funkcjonowaniem płytki motorycznej, z takim czymś, z takim procesem, który nazywamy muscle-mind connection, czyli bez tej acetylocholiny nie działamy sprawnie, jeżeli chodzi o funkcjonowanie mięśniowe, ale też acetylocholina jest niezbędna właśnie dla tych zdolności poznawczych. I mówi się, są takie przesłanki, że właśnie osoby na dietach pozbawionych choliny mogą mieć deficyty, problemy z pamięcią, z tą acetylocholiną, więc nie zawsze tak musi być, ale jeżeli tak jest, to może warto zwrócić uwagę na przykład na suplementację takich związków, które są donorami choliny. Moim ulubionym donorem choliny jest alfa G P C albo C D P cholina, inaczej cytykolina. Te dwa związki różnią się od siebie tym, że alfa G P C ma więcej w sobie tej choliny, C D P cholina ma tam dodatkowo w sobie cytydynę. Generalnie one zwiększają tą pulę choliny w naszym organizmie, zwiększają tą pulę choliny, która może później być przekształcona w acetylocholinę, ale w ogóle działają po prostu dobrze tak poznawczo. Więc tutaj na pewno bym zwróciła uwagę na to. Na pewno zwróciłabym uwagę też na suplementację witaminy D trzy, szczególnie na dietach właśnie pozbawionych produktów białkowych czy pozbawionych produktów odzwierzęcych, ale w ogóle też w takiej diecie powiedzmy naszej codziennej, takiej popularnej w Polsce. Witaminy D trzy z tego względu, że po pierwsze w naszej szerokości geograficznej nie ma zmiłuj, my nie jesteśmy w stanie sobie wytworzyć z cholekalcy, po prostu z cholesterolu, z, z, w skórze nie jesteśmy w stanie sobie wytworzyć tej witaminy D trzy w, w odpowiedniej ilości. Po drugie, witamina D trzy zaangażowana jest w tak ogromną ilość procesów metabolicznych, biochemicznych w naszym organizmie, że to są setki receptorów na komórkach. I chociażby dzisiaj w tych niestety dziwnych czasach wiemy, że witamina D trzy stosowana przed jakby infekcją, czy w ogóle powiedzmy tak chronicznie w okresie jesienno-zimowym, w moim odczuciu cztery tysiące jednostek, jeżeli oczywiście nie mamy zbadanego poziomu, zawsze zachęcam, żeby zbadać poziom dwadzieścia pięć O H D trzy, ale dwa cztery tysiące jednostek naprawdę są w stanie nas uchronić, zapobiec, działać prewencyjnie, jeżeli chodzi o infekcję COVID dziewiętnaście. I to są badania udokumentowane, tutaj odsyłam do PubMedu. Wiemy, że suplementacja witaminą D trzy Po pierwsze też pozwala przechodzić infekcję COVID dziewiętnaście lepiej i łatwiej. Po drugie też prawdopodobnie mniej jest tych skutków pokowidowych, tej mgły mózgowej, tego wszystkiego, co robi z nami cała, cała ta tak zwany ten sztorm cytokinowy, czyli to chroniczne zapalenie i też jakby przed infekcją witamina D trzy absolutnie must. Więc wydaje mi się, że właśnie D trzy, witamina B dwanaście, też jeżeli możemy sobie na to pozwolić, to zachęcam osoby na dietach bezmięsnych do suplementacji kwasów E P A i D H A właśnie z alg. Jeżeli nie, to już chociażby te kwasy roślinne A L A, na przykład y, może to być olej z wiesiołka, czy właśnie olej lniany, o którym mówiłam. I wydaje mi się, że to jest taka moja podstawa suplementacji. Ja sama w swojej rutynie suplementacyjnym zawsze mam witaminę D trzy, zawsze mam kwasy omega, y, omega trzy, E P A i D H i jestem ultra fanką kurkuminy, którą też suplementuję, szczególnie teraz w takim czasie właśnie infekcyjnym, bo kurkuminę uwielbiam po prostu ze względu na działanie przeciwzapalne, działanie też takie usprawniające aktywację po prostu mózgu i lepsze działanie mm, takie poznawcze. Natomiast jeżeli mamy deficyty, mamy niedobory, to zawsze zachęcam do tego, żeby przed rozpoczęciem w ogóle suplementacji jakiejkolwiek po prostu oznaczyć, czy to poziom witaminy B dwanaście, czy poziom żelaza, czy ferrytyny, czy witaminy D trzy, poziom kwasu foliowego i dopiero włączyć suplementację, bo nie zawsze te deficyty mamy. Czasem jeżeli super jemy, to może nie ma takiej potrzeby, ale indywidualna suplementacja, taki custom made w moim odczuciu to jest coś najważniejszego.
Chcesz dowiedzieć się więcej? Przesłuchaj pełnego odcinka podcastu, klikając w miniaturę.